<laughs> Moja książka, Jezu! Napisałam książkę, możecie już ją dzisiaj zamówić przy sprzedaży. Jest to moja historia, której jeszcze nie opowiadałam w social media. I jest wiele kwestii, których nie poruszałam tutaj specjalnie, bo chciałam zachować je właśnie do mojej książki.
Um, opisuję swój chrzest. Pierwszy raz w życiu wracam myślami szczegółowo do dnia chrztu. Nie myślałam, że mnie to tak rozwali. Przypominając sobie oczywiście po kolei mm, całą drogę. Przypominam sobie też, jak się czułam. I dalej chrzczą dzieci, nastolatki. A te dzieciaki nie mają pojęcia, na co się piszą.
Cały proces tworzenia tej książki trwał ponad rok od momentu, kiedy zaczęłam pisać pierwsze rozdziały. Bo to było tak dużo pracy, tak dużo pięknej pracy, którą będę na zawsze bardzo, bardzo miło wspominać. I tak się cieszę, że powstało coś, co będziecie mogli mieć na swoich półkach, w swoich domach i że mogę się tym z wami podzielić. W końcu. To był największy projekt mojego życia do tej pory. Pisząc tą książkę, pierwszy raz wracałam do swojej przeszłości i do pewnych swoich historii. Odgrzebywałam bardzo, bardzo gdzieś głęboko w mojej głowie ukryte wspomnienia. Było to zdecydowanie emocjonujące przeżycie, pisanie o tym wszystkim dla Was i uzewnętrznienie się w taki sposób. Jeszcze nadal nie mam mojej książki w rękach, ale już do mnie leci, już do mnie jedzie. Jutro lub pojutrze będę mogła Wam pokazać, jak ona wygląda. Był to niesamowity projekt i myślę, że pozwolił mi się znacznie bardziej otworzyć i pozwolił mi na taką szczerość, na którą nie za bardzo jest miejsce moim zdaniem w social mediach, w takich krótkich formach, w jakich widzicie mnie najczęściej. Moja książka, Jak rozbiłam szkło, już niedługo na waszej półce.